Nie, Pongo!
Jedź spokojnie! Przyjaciele!
Pongos!
Nie bój się!
Pongowski, no ty jesteś rozjebany, kurwa, no. Jesteś rozjebany jak kurwa!
Dobrze jest.
Tory Black, kurwa!
Gdybyś tego ryja nie darł, to bym to wziął na luzaku ten zakręt, a ty drzesz się jak Bożenka z klanu.
Bo mnie trzy razy pyrkasz jak śmietnika tej.
Synchronicznie jechaliśmy, nie było żadnych uszczerbków na lakierze nawet. Dobra, nie, no Jerzy, no po co drzesz tego ryja?
Nie drzyj ryja, Jerzy.
Nie mam je, kurwa, nie mam je. Nie, kurwa! Mogłem... <laughs> Kurwa, poryczę się zaraz. Mogłem nie strzelać?
Mogłeś.
No ale odwróciłby się zaraz, jak zobaczy, że bezczysty. Ja pierdolę, jaki... Czemu go nie mogłem trafić, no?
Jest kurwa 15-12. Lęcie pierdolone jeżdżące.
Zamknij ryło, kurwa, naucz się jeździć, nie... Toksiku, ty kurwa.
To jest czerwony?
Ja.
Nie ja. Nie ja. No nie, kurw!
Nie rozśmieszaj mnie, ty kurwa chuju jebany! Nie dojadę, kurwa, z nim się nie da, mutę zaraz robię, bo się nie...
Next miałem co... Plec.
Nie no, chodź. No pleca, skąd cię zabił?
No kurwa, był pod dropem ty, od długiej.
Tak, jak jesteś na długiej, to to są plecy, kurwa.
No to skąd mam... Ja plecy to kurwa myślałem, że gościu jest, nie wiem, budek czy chuj wie co, plecy kurwa. No, To długa kurwa.
Plecy budek?
No ja pierdolę, no to długa wystarczy powiedzieć.
Z przodu. No plecy no tyłu przyszedł, kurwa, czego ty nie rozumiesz?
No skąd miałem wiedzieć, do kogo ty mówisz plecy?
Na drugi miesiąc.
No nie do ciebie.
Dzięki, Bronx, za gierkę.
Nie.
Jerzy, plątasz się.
Nie czujesz nawet pleców, on tak daleko jest. Jerzy, spokojnie, powolutku, powolutku, Jerzy. Pyrkaj, pyrkaj. Jak tym swoim audicą na luzie, klunkrem.
Jebany! Nie!
Jest! Kurwa, po gnoju! Pa, para, pa, pa, pa. Sporo wiatru.
Ty zawał! Zawał!
Jerzy, myślałem, że już jest koniec, nie? Liczyłem tylko na to, że Paw dostanie za toksy, kurwa, reporta.
Kurwa. Ale Jak się trzyma na tej bandzie, jak się w niego tyra.
Zawał! Zawał! Zawał!
No to co ty Wazelim sądzisz?
Zobacz, jebanego psa, no!
Dzieciu, nie wpierdaj się, bo ci jebnę zaraz.
Mhm. Zobaczymy za tydzień, ci tak mu powiesz.
No tak, no, boję się dzięcioła w chuj, jestem, wiesz, zesrany.
No, warzywo
Dzięcioł, żartuję przecież, nie bij mnie.
Pierdzić mi się chce.
Sorry, dzięcioł.
Ty, Pongowski, jutro grasz mecz.
Jaki?
Z tobą? Z tobą to bym kurwa obiadu nawet nie zjadł na śniadanie.
O, Obiadny.
<laughs>
Śniadanie. Dobra. Przypomnę ci to za 8 dni.
Dobra, panowie, gramy czy nie? Bo mam mówi, że jesteście rozjebani w chuj.
Nie, bo tak sobie czekamy na ciebie, no.
Wazelim.
Tylko ty zostałeś.
Co jest?
Mówiła mamiko Wazelim, że jesteś chuj.
Ja jestem chuj?
No tak mówiła, nie wiem.
Czemu?
Właśnie nie wiem czemu, ja cię broniłem.
Chuj, ty gnoju.
Kto to powiedział? Mam siłowicę 07, ale nie chcę pić, wiesz jak, wiecie jak jest ze siłowicą. Dobra, kto zaprasza mnie? Bydlaki, chamy, pedały.
To muszę wyjaśnić mamiko w takim wypadku.
Możesz to zrobić, tylko zaproście mnie, bo nie mam czasu, bo muszę sobie zaraz.
Nie da się ciebie zaprosić, bo jesteś jeszcze w tej zjebanej starej grze jeszcze, kurwa.
Bzylu, jak podnosisz głos na mnie, to pamiętaj, że ja wiem, gdzie mieszkasz.
No tak średnio bym powiedział.
No, ja bym powiedział, że piwnicę masz jeszcze nieurządzoną.
No tak średnio bym powiedział.
No, tak średnio bym powiedział.
Jakiś ziomuś ten wszedł, weź go ten wyjebał.
Bo co, nie?
Bo co?
A później chcę nowe biurka.
Dobra, gramy czy nie?
Ty, no gra... Dobra, tam grajcie, wyjebane, kurwa, niech was mamiko rozjebie. Halo!
I chuj na piąty spadłem.
Halo.
Dane osobowe na tym TS-ie szybciutko, bo zaraz banuję w pizdu.
Jakub.
Jakub, tak, znam.
Gustaw.
No tak średnio bym powiedział.
No ja wiem.
No. Proszę od góry. Bzylu? Bzylu? Znamy, tak, dobrze.
O co chodzi? Co?
Bzylu, imię?
Tomasz.
Tomasz, dobrze, notuję. Niżej, Mamiko?
Weroniczka.
Weroniczka skąd tu się wzięła?
Z Warszawy.
Od mamy i taty.
A co tu robi?
Wbiła. Wyjaśnić tutaj.
Co wyjaśnić?
Sytuację.
Jaką?
Niestabilną.
Nie wyjaśniono.
Słucham?
Niestabilną.
Jaka jest sytuacja niestabilna?
Stream online, a streamer offline.
Hehe.
I to było tak nie do końca. Kłóciło się.
<clears throat> Niżej Ewilek. Ewilek obecny?
Obecny.
Dobrze, 500 złotych winny. Wazelin?
Cześć, jestem Kuba, nie piłem od 5
Następne pół kafla. Niżej Jędrek.
Cześć, jestem Jędrek, jestem po 40 i mam 30 lat.
Cześć Jędrek, pół kafla następne, nie ma problemu. Niżej. Karagaj?
Pół kafla, dobra.
Halo, halo, jestem.
Pół kafla następne, dobrze. Dope. Halo,
Gdzie mam ci Mateo?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Dope, dobrze, 3000.
O!
Nie ma, no, pierdolić trzeba było się przyznać, że jesteś. Dope, dobra, pół kafla czy trzy?
No pół, pół.
Dobrze, pół będzie. Motylem jestem?
Jestem, ją.
Pół kafla czy trzy?
Pół może być.
Pół może być. Wolny?
Jestem, jestem.
Pół kafla?
Pół kafla.
Może być pół kafla. Niżej Mirek, halo?
Halo, halo, ja to pół litra poproszę.
Pół kafla albo pół bańki.
Pół litra.
Nie ma takiej stawki, kurwa, pół litra wyjebane dawno.
<laughs>
Mirek.
O, Pago, Pago, wiadomość. Borkusz powiedział, że da kafla, jak pozwolisz mu na akordeonie zagrać.
Tak? Jak to?
Borkusz. Jak mu pozwolisz.
Borkusz, gdzie jest, kurwa, Borkusz, jak ja w domu jestem i nie ma Borkusza.
Niżej. A do szafy spójrz.
Ty, czekaj, bo mi się zawiesiła kamera jakaś.
Za twój czas dziękuję, zostaw łapkę w górę, ta. Za twój czas dziękuję, zasubskrybuj tak w ogóle, o. Za twój czas dziękuję, na fanpage'u się lajkuje, ta. Za twój czas dziękuję, o. Za twój czas dziękuję.